Dziękujemy bardzo za przedstawienie i w ogóle zaproszenie nas do tego niezwykłego zdarzenia. Ja się czuję lekko wywołany do tablicy tą zapowiedzią, że jestem pacjentem, więc tylko wyjaśnię, że 2 lata temu już prawie no dowiedziałem się z dnia na dzień, że choruję na rzadką chorobę o nazwie Vogta-Koyanagiego-Harady. I no jest to choroba autoimmunologiczna. No wiele się od tego momentu dowiedziałem i trochę moje życie się no, zmieniło, chociaż teraz już jest całkiem na szczęście dobrze. A to wszystko dzięki temu, że trafiłem na znakomitego lekarza, który rozpoznał tę chorobę i jakoś mnie z tego wyprowadził. I myślę, że właśnie taką osobą nadziei dla wielu pacjentów jest pani Dorota Wesół-Kucharska. I w związku z tym chciałbym panią poprosić, żeby pani nam opowiedziała o instytucji, w której pani pracuje, no i jak wygląda właściwie taki dzień pracy. No rozumiem, że pani pracuje, jest pediatrą i głównie z dziećmi pracuje, także tutaj chciałbym poprosić panią o opowiedzenie nam, jak to z perspektywy pediatry wygląda.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem bardzo zaszczycona, mogąc wziąć udział w Państwa przedsięwzięciu i spotkaniu. Niestety z racji tego, że jestem dzisiaj w pracy i ten dzień pracy jest bardzo wypełniony, nie mogłam słuchać wszystkich wykładów, aczkolwiek gdzieś tam ten komputer był w tle i słyszałam, więc jestem pod ogromnym wrażeniem i bardzo się cieszę, że te choroby rzadkie są propagowane właśnie już u młodzieży i świadomość dzięki temu rośnie, bo tak jak już pewnie było wspomniane, te choroby rzadkie wcale nie są takie rzadkie. Tak, ja jestem pediatrą, pracuję w szpitalu pediatrycznym, jednym z największych szpitali pediatrycznych w Polsce. Jest to ośrodek, który powstał już ponad 40 lat temu. Właśnie z intencją jego powstania było to, żeby zajmować się pacjentami, którzy wymagają kompleksowego spojrzenia, pacjentami pediatrycznymi, którzy mają rzadkie choroby, wobec tego wymagają jakby skupienia się wielu osób na tym, żeby rozpoznać tę chorobę i leczyć. Tak więc to jest centrum, w którym pracuje mnóstwo specjalistów, dlatego że u dzieci rozpoznanie choroby wcale nie jest takie proste. Ja pracuję teraz jestem pediatrą, większość osób, które pracują w tym szpitalu, to jest szpital pediatryczny, więc zajmujemy się dziećmi. I większość specjalistów, którzy to pracują, to pediatra jest ich podstawową specjalizacją. Mój oddział zajmuje się poza pediatrią ogólną również żywieniem, w tym żywieniem pozajelitowym, a ja pracuję na odcinku wrodzonych wad metabolizmu. To jest bardzo specyficzna i wąska dziedzina medycyny, która ma wykrywać, leczyć, diagnozować pacjentów z wrodzonymi błędami metabolizmu, czyli przekształcania jednych substancji w drugie. Tych chorób jest w chwili obecnej sklasyfikowanych około 1500. Pacjentów, których mamy pod opieką, jest dużo, ale z daną jednostką chorobową to są pojedyncze osoby. W oddziale zajmujemy się diagnostyką i zajmujemy się leczeniem. Nie zawsze jest to możliwe leczenie tych pacjentów, ale zawsze możemy zaoferować pacjentowi opiekę i pomoc. Jakby w naszym ośrodku nie prowadzimy badań screeningowych. To jest jeszcze jedna dziedzina, o której chciałabym wspomnieć, szczególnie w aspekcie chorób rzadkich i wrodzonych wad metabolizmu. Każdy noworodek, który rodzi się w Polsce, ma po ukończeniu drugiej doby życia, ma pobieraną krew na taką specjalną bibułkę i z tej bibułki są oznaczane różne metabolity. I dzięki temu procesowi można w chwili obecnej szybko i w prosty sposób w miarę zdiagnozować ponad 20 chorób, tak, z tego jednego badania. I do takich badań są kwalifikowane głównie te choroby, w których mamy możliwość w jakikolwiek sposób pacjentowi pomóc, a niektóre z nich skutecznie leczyć. Istnieje centralny rejestr tych chorób, centralny rejestr w ogóle pobieranych tych wszystkich bibułek i gdy tylko jakieś badanie jest podejrzane, zaraz są zawiadomieni rodzice, zaraz są zawiadomieni najbliższy ośrodek miejsca zamieszkania dziecka i takie dziecko od razu automatycznie trafia na dalszą diagnostykę. Są wyznaczone ośrodki w Polsce, które zajmują się jakby uzupełnianiem diagnostyki i później prowadzeniem pacjentów z tych badań przesiewowych. Natomiast nasz ośrodek zajmuje się, no właśnie nie zajmuje się tymi chorobami i tymi badaniami przesiewowymi, ale tak jak mówiłam, tych badań, z tych badań przesiewowych rozpoznajemy ponad 20, w chwili obecnej to jest 27 dokładnie chorób, natomiast jest też chorób wrodzonych wad metabolizmu, tak jak mówiłam, jest ponad 1000, blisko 1500.
No właśnie chciałem się, przepraszam, że wejdę w słowo, tak dopytać właśnie, w jaki sposób w takim razie rodzice na przykład dowiadują się o tym, że ich pociecha no właśnie choruje na inną niż te 27 chorób wykrywanych screeningowo. Jakie są początki właściwie tego?
Bardzo różne, dlatego że każdy, inaczej, może zacznę w ten sposób. Są takie choroby, w których rozpoznanie jest w miarę proste, dlatego że dziecko rodzi się, występują jakieś objawy, na przykład nieprawidłowo się rozwija, albo występują napady padaczkowe, albo występuje coś takiego, co skłania do pogłębienia diagnostyki czy położenia pacjenta do szpitala. Tam wykonuje się jakieś podstawowe badanie, które już sugerują, że może być to jakaś sprawa związana z metabolizmem i wtedy dziecko trafia do ośrodka wyższej referencyjności, na przykład do nas. I my wykonujemy panel badań, znajdujemy jakąś substancję i wiemy, to jest ta choroba, dajemy takie leki, albo mówimy, że niestety leczenia nie mamy, ale możemy ograniczyć coś podać w diecie. No, przybliżamy się do rozpoznania. I są takie choroby, nie jest ich niewiele, gdzie mamy taki biochemiczny marker. Mamy daną substancję, której absolutnie u zdrowego człowieka nie powinno być i mamy chorobę. Na przykład jest taka choroba, która nazywa się tyrozynemia typu pierwszego i jeżeli w moczu albo w surowicy stwierdzimy bursztynyloaceton, taki metabolit, który powstaje na drodze przemiany tej tyrozyny. Tu jest uszkodzony enzym, ta tyrozyna, czyli ten aminokwas nie może się dalej przekształcać, powstaje ten bursztynyloaceton. Mamy pacjenta, mamy objawy, mamy wykładnik biochemiczny, mamy rozpoznanie. Zawsze staramy się potwierdzić to rozpoznanie badaniem molekularnym, wykonujemy diagnostykę genetyczną. I tak jak pani profesor przed chwilą powiedziała, jeżeli mamy, jest to znalezienie danego nieprawidłowego wariantu, stawia kropkę nad i, natomiast jego nieznalezienie w 100% nie wyklucza choroby, bo być może nie potrafimy jeszcze tymi metodami ten wariant nieprawidłowy znaleźć. Taka sytuacja, kiedy mamy objawy i biochemię, a co więcej jeszcze, tak jak w tyrozynemii potrafimy pacjenta leczyć, jest idealna. Natomiast w bardzo wielu przypadkach, jeżeli nie wszystkich, mamy bardzo niespecyficzne objawy i my, lekarze, musimy się bawić trochę w detektywów, trochę układać puzzle i zbieramy różne dane. Pierwsze dane to jest zawsze wywiad, czyli rozmawiamy z rodzicami i sprawdzamy, jakie występują objawy. Czasami musimy się dopytywać, bo coś, co dla rodzica wydaje się oczywiste i jakby nawet tego nam nie raportuje, dla nas jest ważną poszlaką. Na przykład informacja, że dziecko czegoś nie lubi jeść, unika jakiejś grupy produktów, tak? Dla nas już jest jednym elementem do układanki. Druga informacja, mamy duży, szeroki panel badań biochemicznych, które możemy wykonać i z jednej strony albo uda nam się znaleźć charakterystyczny biomarker, jakąś substancję, która nie powinna być, a jest podwyższona, albo jest wręcz przeciwnie, jest jej za mało, jest jej deficyt.
który nam będzie pasował do układanki, ale nawet jak takiego biomarkera nie znajdziemy, to tymi badaniami wykluczamy bardzo dużą grupę chorób, tak? Więc coś eliminujemy. Mamy też do dyspozycji bardzo dużą pulę badań obrazowych. Z jednej strony to są badania USG brzucha, możemy zrobić USG serca, czyli badanie echokardiograficzne. Badanie bardzo cenne dla nas, czyli badanie rezonansu magnetycznego głowy. Co więcej, obecnie takie badania mają jeszcze możliwość sprawdzania, jakie metabolity w ośrodkowym układzie są i czy mają prawidłowy rozkład, czy nie. I to też jest dla nas jakaś cenna informacja. Możemy pobrać płyn mózgowo-rdzeniowy i tam oznaczyć substancje. I z tych wszystkich danych układamy sobie puzzle i sprawdzamy, czy możemy w jakiś sposób postawić rozpoznanie. I w ostatnich latach postęp badań genetycznych jest ogromny, który bardzo ułatwia nam tą diagnostykę. Tak jak pani profesor zwracała uwagę, tak musimy się naprawdę bardzo zastanowić nad tym, jaki panel badań wykonać. Dlatego, że znalezienie przypadkowych mutacji, nieprawidłowych wariantów, które nie pasują do obrazu choroby, wcale nie oznacza, że pacjent tą chorobę ma. Więc jakby badania genetyczne w wielu przypadkach pomogły nam postawić rozpoznanie, rozwikłać tą zagadkę diagnostyczną, natomiast coraz częściej spotykamy się z tym, że rodzice przychodzą do nas z wynikiem genetycznym i mówią, czy moje dziecko jest na to chore. I my dopiero sprawdzając, czy ten zestaw objawów, tych badań, które wszystkie były wykonane albo które musimy wykonać, pozwala rozpoznać tą chorobę. Jest to no, dużym wyzwaniem dla nas i to jest jakby nasza jedna pula działań, a druga pula to staramy się sprawdzać i tutaj też widzimy coraz większe możliwości, czy potrafimy jakoś pomóc tym pacjentom, szczególnie czy potrafimy leczyć to przyczynowo. To jest zupełnie oddzielny temat.
Ciekawi mnie bardzo, bo Pani wspomniała o tym, że tych chorób jest około 1500. No podejrzewam, że nawet lekarz z dużym doświadczeniem nie miał szansy się ze wszystkimi tymi chorobami zetknąć. Jest to takie puzzle, Pani powiedziała, układanie dużych puzli. Czy Państwo też się posiłkują jakimiś, nie wiem, danymi z publikacji, poszukując tej prawdy?
No, oczywiście.
Jak to układanie w praktyce wygląda tych puzli?
Tak, to dokładnie tak wygląda, jak pan doktor wspomniał. Nie jesteśmy, ja widziałam już dużo, <laughs> ale proszę mi wierzyć, że każdy nowy pacjent jest dla mnie wyzwaniem. I Sprawdzamy i szukamy w publikacjach. Jeżeli przychodzi pacjent i on ma jakąś, załóżmy na to, nieprawidłowe stężenie glukozy, to my wiemy, że może to wynikać z takiej choroby, z takiej choroby, czy z zaburzenia takiego układu. Po kolei to sobie diagnozujemy, eliminujemy. I dochodzimy do wąskiego gardła, gdzie zostaje nam wąska pula. I niestety wówczas posiłkujemy się tym, co ktoś inny opublikował. Co więcej, podręczniki w chwili obecnej się strasznie szybko dezaktualizują. Część z nich wydawcy już doszli do takiego wniosku i sami te podręczniki wydają tylko w wersji elektronicznej. Poza tym mamy bardzo duży dostęp, nie tylko my jako lekarze, ale też naukowcy do badań publikowanych w sieci. Część z nich jest płatna z racji no, publikowanych tam danych, ale zazwyczaj instytucje naukowe mają do nich większy dostęp i korzystamy z tych różnych baz danych, wpisując konstelację objawów, czy czasami nawet już wybrany gen, czy nawet dany nieprawidłowy wariant, szukając, czy to, co jest i to, co się pokazuje w tych wszystkich badaniach, może jakby dotyczyć naszego pacjenta. Tak, badania naukowe i taki research, czyli przeglądanie aktualnych publikacji jest jakby codzienną moją pracą i lekarzy, którzy tu pracują.
Rozumiem. Teraz bym, ponieważ powolutku no, zbliżamy się <laughs> no, tak do połowy naszej rozmowy, czy mogłaby nam Pani przytoczyć jakiś taki przykład, który najbardziej może utkwił w dotychczasowej Pani pracy w pamięci? No, podejrzewam, że są tacy pacjenci, którzy no, zapadają po prostu w pamięć, czy przypadki, które zapadają w pamięć, gdyby Pani nam się z tymi przypadkami się podzieliła z nami.
Mhm. Jest taki, i tak, mogę podzielić się, znaczy tych przypadków jest bardzo dużo, taki każdy pacjent to jest oddzielna historia.
Mhm.
I ta historia, którą ja mam świadomość, że widzę tylko fragment. Pacjenci przychodzą do mnie na kilka dni, nie, nawet jeżeli i ta hospitalizacja się przedłuża, no to jest i tak tylko fragment. Natomiast tak jak już tutaj Państwo wspominali, te odyseje diagnostyczne i te drogi, które muszą pokonać, żeby uzyskać pomoc i diagnozę, jest bardzo długa i ja mam tego świadomość. Pamiętam jednego pacjenta, któremu mogliśmy pomóc i któremu udało nam się pomóc, kiedy jeszcze to było przed erą badań przesiewowych.
Chcę o tym przykładzie powiedzieć, żeby podkreślić, jak te badania przesiewowe są ważne, gdzie pacjent przyszedł, miał jakąś historię choroby przed sobą, ale był jeszcze malutki, miał 6 miesięcy. I my popatrzyliśmy na te badania, popatrzyliśmy na pacjenta i mówimy, ten pacjent może mieć taką i taką chorobę. Co więcej, tą chorobę można leczyć, uwaga, jedną tabletką. I my tę tabletkę po prostu daliśmy. I proszę mi wierzyć, że pacjent nie zupełnie zdrowy, ale w zdecydowanie lepszej formie, po kilku dniach on nas mógł wyjść ze szpitala. Tak? Badania toczyły się dalej, musieliśmy potwierdzić tą chorobę tymi badaniami biochemicznymi, ale udało nam się trafić. Bardzo podobne i teraz to badanie jest w puli badań przesiewowych, więc takich sytuacji już nie ma, bo pacjent, jeżeli wykrywamy tą chorobę, zaraz jest wzywany do ośrodka, zaraz jest leczony i nawet nie ma szans rozwinąć objawów choroby. I to jest cudowne w tych badaniach i w tym postępie, który widzimy, że możemy pacjentowi pomóc. Też był drugi pacjent, który kilku dwuletni trafił do nas z takimi postępującymi objawami neurologicznymi. Chłopaczek, który się prawidłowo rozwijał, nagle się okazało, że ma bardzo duże zaburzenia równowagi, miał duże zmiany w rezonansie, w ośrodkowym układzie nerwowym i dostał leczenie tak naprawdę w ciemno. My nie wiedzieliśmy, co mu jest. Natomiast te zmiany w ośrodkowym układzie nerwowym sugerowały jedną chorobę. Co więcej, wiedzieliśmy, że w tej chorobie możemy mu pomóc. Tutaj tych tabletek było trochę więcej, ale jednak to były leki doustne i powszechnie dostępne. To nie były bardzo wyszukane leki i strasznie drogie. I chłopiec rzeczywiście, jak przyjechał do nas bardzo płaczący, rozdrażniony, w takim stanie, że nie mógł nawet samodzielnie siedzieć, wyszedł na własnych nogach po kilku dniach po takim leczeniu. I to są takie momenty, z których się bardzo cieszymy i z których możemy, które dodają nam skrzydeł. Cięższe przypadki takie, w którym musieliśmy pacjentce, o tej historii też Państwu opowiem, była rodzina, która miała trójkę dzieci, jedna zdrowa dziewczynka, a później dwoje chłopców umarło w okresie noworodkowym. Z powodu jeden chłopiec nie wiadomo było na co, drugi chłopiec już było wiadomo, że rozwinął objawy hiperamonemii, no i urodziła się trzecia dziewczynka, która już wewnątrzłonowo była, a i jeszcze ten ostatni chłopiec, który zmarł, trafił, rodzice po tym ostatnim zgonie trafili do cudownej pani profesor tutaj u nas w centrum, której już jest obecnie na emeryturze, natomiast pani profesor była strasznie dociekliwa i na podstawie właśnie badań genetycznych zdiagnozowała tej rodzinie chorobę. To pozwoliło już wewnątrzłonowo u tego dziecka, które miało się narodzić, również potwierdzić tę chorobę. Wobec tego dziewczynka zaraz po urodzeniu zjawiła się w naszym szpitalu. My od pierwszych godzin zaczęliśmy ją leczyć.
Wiedzieliśmy, że leki działają tylko na chwilę i że docelowo dziewczynka będzie wymagała przeszczepu wątroby i proszę sobie wyobrazić, że ona u nas przez pół roku leżała, my ją staraliśmy się wyrównać i prowadzić na lekach dożylnych, po czym udało się wykonać przeszczep wątroby. Dziewczynka ma w chwili obecnej 5 lat, jest największą rozrabiaką w domu i właściwie to wszystkich ustawia po kolei. Więc takie malutkie sukcesy, które dla nas strasznie cieszą i zdajemy sobie sprawę, że one też są jakby radością dla tych rodziców, bardzo dodają nam skrzydeł. Natomiast jest też drugi biegun, to znaczy pacjenci, w których do nas przychodzą, my ich diagnozujemy, natomiast nawet jeżeli nie znamy diagnozy do końca, albo już tą diagnozę poznamy, to wiemy, że jest jednoznacznie złe rokowanie. To znaczy musimy przygotować rodziców, przygotować pacjenta na to, żeby wcześniej pożegnać się z dzieckiem. I to są najtrudniejsze wyzwania i momenty w mojej pracy, tak naprawdę.
Tak, właśnie obawiałem się, że jest też ta druga strona medalu, która jest, no, podejrzewam, dla każdego lekarza trudna. No ja mogę się też podzielić taką perspektywą właśnie pacjenta. Ja akurat w drugim miesiącu pandemii zaczęły mi się problemy ze wzrokiem i wtedy jak każdy, no zastanawiałem się, czy pójść do lekarza, czy nie pójść do lekarza. No i w końcu poszedłem do lekarza po kilku dniach zastanawiania się. Ja usłyszałem u lekarza, że gdyby jeszcze parę dni później, gdybym przyszedł, to bym prawdopodobnie stracił wzrok. Także ja dostałem sterydy, też do oka z zastrzykiem dostałem, ale to no, brzmi przerażająco, ale dzięki temu widzę. Także jeżeli ktokolwiek by się zastanawiał, czy warto się badać, tutaj też była mowa o badaniach przesiewowych, prawda? No, te wszystkie badania są absolutną podstawą do tego, żeby jakkolwiek na prostą wyjść. Ja tutaj jeszcze nawiązując do tego ostatniego wątku, troszeczkę takiego no, w smutnych barwach, ale jak to jest czasami leczyć choroby, które nie są uleczalne, o których wiadomo, że są nieuleczalne. No, poza tym, że wiadomo, to jest na pewno duże obciążenie psychiczne, ale no, jak ten problem widzi lekarz? Jak go się traktuje, takie przypadki?
Myślę, że problem nieuleczalności w chorobach rzadkich jest bardzo powszechny. To, co już wspomniałam Państwu, jakby rozmawiamy z rodzicami i mówimy im, staramy się im przekazać jasny przekaz, jasną sytuację, wyjaśnić, na czym to jest. Rodzice w różny sposób przyjmują te informacje. Niektórzy Nie ma rodziców, którzy się pogodzi. Ja sama jestem matką i nie wyobrażam sobie, żebym się miała pogodzić z tym, że będę musiała żegnać własne dziecko. I ja to doskonale rozumiem. Natomiast mamy w naszych chorobach mamy bardzo różną ilość czasu do tego, żeby to zaakceptować, przyjąć i się pogodzić z taką sytuacją. Nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie pacjentowi pomóc i nawet jeżeli jest sytuacja taka, że wiemy, że leku nie ma i że choroba postępuje, jakby nie dajemy pacjentowi bilet i mówimy do widzenia, tylko jesteśmy dla pacjenta i robimy to, co możemy zrobić, czyli w czym możemy mu pomóc. Jeżeli pacjent wymaga wsparcia żywieniowego, bo ma problemy z połykaniem albo jest niedożywiony, jesteśmy w stanie to zrobić, tak? Możemy założyć sondę, bezpośrednio taki zgłębnik do żołądka i podawać mu tam jedzenie. Jeżeli wiemy, że sprawa będzie dłuższa, to żeby nie męczyć pacjenta zakładaniem sondy do nosa, co jest mało komfortowe, możemy taką sondę założyć, taki zgłębnik bezpośrednio do żołądka. Możemy pacjent taki ma prawo chorować też na pospolite choroby typu angina, przeziębienie i to również możemy i powinniśmy leczyć. Możemy pacjentowi dawać, bo powinniśmy i to robimy, leki przeciwbólowe, wszystkie leki objawowe. To, że nie potrafimy naprawić póki co genu, nie możemy zlikwidować takiej czy takiej substancji, ale możemy likwidować, czy starać się ograniczać wszystkie objawy. W niektórych przypadkach rzeczywiście to poprawia komfort pacjenta, może wydłużyć życie, ale to też daje poczucie, mam taką nadzieję głęboką rodzicom i opiekunom, że oni nie zostają z tym sami i że mogą zawsze do nas się zwrócić, tak? I gdy już naprawdę widzimy, że to już są ostatnie dni, czy miesiące, czy nawet tygodnie życia pacjenta, staramy się zapewnić temu pacjentowi godne odejście, ale w warunkach domowych. I tutaj głęboki ukłon do wszystkich działających hospicjum, do których takich pacjentów wysyłamy. Właśnie jeszcze nawet w tym tygodniu mieliśmy takiego pacjenta, który mama zadzwoniła w tym tygodniu, że pacjent odszedł, ale zadzwoniła z takim podziękowaniem, że ten pacjent mógł odejść w domu u niej na rękach, tak? I jakby wiem, że najchętniej byśmy wszyscy chcieli mieć takie te przykłady, które pierwsze mówiłam, natomiast jeżeli naprawdę nic nie można zrobić, to właśnie takie otoczenie pacjenta i jego rodziny troską i taką czułością, myślę, że też jest dla nich bardzo ważne.
Tak, ja też jestem sam rodzicem i w ogóle nie umiem sobie wyobrazić nawet sytuacji, o której teraz pani mówiła, ale No, to zupełnie są innego kalibru oczywiście sprawy, ale ja też muszę powiedzieć, że jak tego wieczora, kiedy no, dowiedziałem się, że choruję na moją chorobę rzadką, zadzwonił do mnie ten lekarz, ten, który mnie badał właśnie parę godzin wcześniej, się zapytał, czy jest poprawa, jak się czuję, czy może coś on dla mnie zrobić jeszcze. Także to no, niesamowicie empatyczny człowiek to jest, muszę powiedzieć, wciąż pozostaje pod opieką tego lekarza i to są być może z punktu widzenia takiego lekarza drobne gesty, ale ja wtedy no, poczułem, że ktoś jest ze mną i dba o mnie, także też tutaj chciałbym się przyłączyć do tego typu właśnie telefonów, jakie pani otrzymała, że bardzo doceniamy Państwa pracę lekarzy. Zostało nam 5 minut do końca tej części. Widzę na czacie jedno pytanie, także ja bym teraz może, korzystając z tej okazji, też zachęcił, może inne osoby chciałyby zadać bezpośrednio może pytanie, jeżeli są na Zoomie, jeżeli na Facebooku, to przez czat. Tutaj pytanie z Facebooka jest następujące. Czy ma Pani informację, czy jakiekolwiek centrum czy szpital na południu Polski prowadzi dzieci z MSUD?
Tak, to jest choroba syropu klonowego, ten skrót oznacza. Tak, jest szpital w Krakowie, tam jest poradnia chorób metabolicznych i myślę, że tam spokojnie można pacjenta przekierować. Jak będzie potrzeba hospitalizacji, na pewno poradnia wskaże, gdzie pacjent ma być hospitalizowany. To Kraków, nie wiem jaki południe, Kraków albo Wrocław. We Wrocławiu również działa poradnia wrodzonych wad metabolizmu i to są jakby ośrodki, do których można pacjenta, czy można się udać, skierować, podpytać. Mhm.
I koniecznie należy to zrobić.
Tak, absolutnie.
Prawda? <laughs> Tak. Czy są jeszcze jakieś inne pytania? Znaczy ja na razie w takim razie jeszcze chciałbym dopytać o jedną rzecz. Czy ten katalog właśnie badań przesiewowych to się jakoś systematycznie powiększa, czy to jest tak, że już doszliśmy do pewnej granicy, powiedzmy, i no wydaje się, że te 27 chyba z tego co pamiętam aktualnie chorób to jest ten katalog, który z nami na dłużej zostanie.
Mhm. To jest bardzo trudne pytanie, dlatego że wiem że co najmniej o jednej chorobie, która się próbuje dostać do tego katalogu. W chwili obecnej ten katalog się poszerzył również o screening noworodkowy w kierunku SMA, tak, rdzeniowego zaniku mięśni. Nie jest to sensu stricte choroba, którą się zajmuje, ale to od niedawna jeszcze nie jest objęta tym screeningiem cała Polska, ale to jest też jedna z tych chorób, które wcześniej wykryte muszą bardzo dużo pomóc. Jest ten, nie mamy się czego wstydzić, jeżeli chodzi o porównanie z innymi krajami w Europie, bo jest to naprawdę pokaźna ilość i porównywalna z innymi krajami. I tak naprawdę, jak ja kończyłam studia 15 lat temu, to się okazywało, że Wykrywaliśmy zaledwie kilka tych chorób. Więc no tutaj był duże staranie właśnie Instytutu Matki i Dziecka, który działa tutaj w szpitalu na Kasprzaka, profesor Ołtaszewski przede wszystkim, teraz to powstała cała pracownia badań przesiewowych. Dużo osób jest w to zaangażowanych i wykonuje się badania metodą tandem MS, oznacza się profil acylokarnityny i niektóre aminokwasy, co pozwoliło znacznie ten profil poszerzyć. Takiego jak, więc z tych kilku nagle zrobiło się ponad 20. Do tego dołączyło się kilka takich endokrynologicznych schorzeń, które również można badać, między innymi niedoczynność tarczycy, no i profil steroidowy, który się oznacza, i też niedawno weszła mukowiscydoza w ten panel. Więc myślę, że takiego skoku, że tam było kilka i nagle jest 20 już będzie, bo ta metoda tandem MS jest już wykorzystana, natomiast takie pojedyncze choroby, tak jak teraz screening w kierunku rdzeniowego zaniku mięśni wszedł, jest możliwy. No to oczywiście wiąże się z finansami, wszystko zależy od tego, jakiego rzędu koszty to będą takiego badania, ale no, tak jak mówiłam, mam nadzieję, że w najbliższym czasie wejdzie kolejna choroba. No zobaczymy. Są prowadzone cały czas badania i jakby to nie jest nawet też kwestia tego, żeby znaleźć jakąś substancję, ale żeby choroba znalazła się w badaniu screeningowym, to musi spełnić kilka warunków. Pierwszy z nich to jest to, że musi być jakiś marker biochemiczny, który możemy znaleźć. Drugi musi być, co jest podstawowym warunkiem, musi ta choroba być w jakikolwiek sposób dająca się leczyć. Bo myślę, że nieludzkie byłoby to, że powiemy, no pani dziecko ma taką i taką chorobę, rokowanie jest takie lub siakie, ale my nic nie zrobimy, tak? Więc jeżeli jest jakaś choroba, której wczesna interwencja daje szansę na to, że można leczyć, poprawić stan pacjenta, a nawet znacznie jakby ograniczyć później jego problemy zdrowotne, to jest taki podstawowy warunek, żeby weszła w pulę badań przesiewowych.
Bardzo dziękuję. Ja się ogromnie dużo dowiedziałem, także ja osobiście chciałem bardzo Pani podziękować za dzisiejszą rozmowę i mam nadzieję, że wszystkie słuchaczki i słuchacze też moje zdanie podzielą i się przyłączą do tych podziękowań. No i oddaję głos organizatorkom, które widzę. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.